Cicho, cicho, cicho.
Słuchaj, a Bandura ci mówi może co do zapłaty?
Nie.
Tak między nami?
No mówię, że za darmo miało być.
Co? Co?
To jest śmieszne. Wiedziałem, a ja to wiedziałem. Ja to wiedziałem. Jesteście po... Ja to wiedziałeś w ogóle.
Kogo? My streama oglądamy.
My stream jest k***a normalnie!
Tu jest kamera!
Ale wy jesteście rozjebani, Wy jesteście w chuj rozjebani, przysięgam.
Chłopie! Kiedy podejrzewałeś?
W ogóle nie podejrzewałem nic. Chłopie, on mi mówi...
On z gołym chodził, to widziałeś?
Chłop mi mówi...
Idę się ubrać!
Jesteś przemiłym człowiekiem, ja to powtarzałem, że ty jesteś tak miły, że ja nie wiem, co on musiał zrobić, żeby...
Stary, ja mówiłem... Stary, to jest chłop, który obcina go typ z gołą fujarą, a on se siedzi.
Generalnie to jutro jesteś umówiony do prawdziwego barbera, bo ja nie jestem barberem, kur...
Mistrz! Tak, jutro jest prawdziwy, nie jest barberem nawet.
Wy w chuj zrobiliście teraz.
No, on...
Tak. Yeah.
I to nie jest jego mieszkanie! <laughs> Serio, to nie jest jego mieszkanie nawet.
Ja to kurwa nie mieszka nawet, no!
To jest mieszkanie mojego przyjaciela, jego dziewczyny.
Którzy wyszli...
Patrz, tu jest rowerek, tu ustawiliśmy specjalnie sprzęt.
Tu, patrz, jaka półeczka ze sprzętem, tu ile GoProsów, a to jest nasze.
GoPro.
A tu był wyłączony stream.